Siemaneczko, trochę pogoniłem te gołąbki. Dawno się nie nagrywało, wiecie sami, co u mnie było. Powiem wam, że ogarnąłem te gołębie. Dzięki panowie, co niektórzy za rady dobre. Skorzystałem z nich, nie powiem, że nie. Skorzystałem. Jakoś tam jest, no. To jeszcze parze. Myślę, że dam im szansę. Jednymi młodymi bynajmniej. Do końca maja. Znaczy do końca maja. Do końca maja ich co zniesie jajko, bo to wiecie. Dopiero, szczerze mówiąc, to są po chorobie, no. Ale już jest dobrze, się wszystko uspokoiło, wszystko cacy. Trochę ganiam. Od czasu do czasu. Teraz kąpiel miały niedawno. Się wykluskały. No i tak to jest. Tutaj też trochę tych jasnych było 40, zostało 20 chyba 5. Trochę się poparzyło. Teraz czekam na jajca. Kolega mnie obdarzył czarnymi tiplerami siwymi. Dwie oto pary. Berlina samca dokupiłem. No i żałobnika dokupiłem. Zaparzony już jest. A ta reszta prawie tutaj jest chyba ze 4 jasne, puste. Tak to ten gołębnik wszystko jest w parach. W sumie to dopiero poparzone, tak szczerze mówiąc, bo to się wszystko porozpierdzielało, nie chciały się parzyć, wiecie jak to choroba. I ten. No i tutaj mam jeszcze chyba 3 jasne, jest puste.
Nie wiem dokładnie, co to jest. Na pewno jest samiec i samica. A tutaj jest samiec. Widzę już. Jeździ na ogonie. No. I tak to jest. Ogólnie już jest dobrze. Jeszcze raz dzięki wam, panowie, za pomoc. Niektórzy dużo pomogli. Miałem sporo telefonów nawet. No i jakoś tam jest, są jakieś tam nędze. Parę sztuk. Ciemnych, młodych. Dużo gołębi nie ma jeszcze jajek. Nie wiem dlaczego. Z tych ciemnych też się porozpierdzielały, poparzyły się. Było 100 ciemnych, a może zostało z 70. Było dzisiaj obcych, muszę się wziąć za tę siatkę naprawdę, bo to tyle już poszło tych gołębi się pieprzyć. Jasne siedziały Budapeszty ostatnio, ciemne. Dzisiaj młody siedział sąsiada. Ale to weź go złap. Siateczka by była, to by zamknął. Tutaj parze. Muszę te wyszwance jeszcze włożyć. Przywiózł mi ostatnio kolega 3 Budapeszty samce i wyszwanca samca. Poza tym nic ciekawego. Pozdrawiam kolegów oglądających, którzy oglądają mnie. Jeszcze raz dziękuję za pomoc, bo naprawdę już miałem chwilę zwątpienia z tymi gołębiami. Powiem wam.
Do tej pory jakby były te stare gołębie, co poszły, by było kurwa tyle młodych. Już by kończył lęgi. No tak to wiecie, jak to jest. Trzeba przynieść, później kurwa wyrastają przy tych ciemnych, to katastrofa jest. Jak nie kupisz od znajomego naprawdę, to na targu to wiecie, jakie to kupywanie. Tam coś tam kupiłem, takich niektórych, to nie są tam złe te gołębie. Ale to niektórym to powyrastały takie rzeczy, że to głowa mała. Kurwa, bzykają jeden samiec, jedna samica. Katastrofa. Wiecie, dostają do wody elektrolity. Dostają Candy Vet też. Grzyba. No i na razie jest dobrze. No. Zresztą to słychać. Nie da się nie usłyszeć. Zdrowia. Bezszeją. To tyle. Jeszcze raz dziękuję ślicznie za pomoc i pozdrawiam wszystkich oglądających kolegów. Trzymajcie się, cześć.